Drzwi gabinetu szefa zatrzasnęły się za nim z hukiem, który zabrzmiał jak wyrok. Kacper stał na korytarzu, trzymając w ręku karton z kilkoma osobistymi rzeczami, kubek z nadrukiem tęczowej flagi, notes z rysunkami, słuchawki. Nie pasujesz do wizerunku naszej firmy, te słowa wciąż dudniły mu w głowie. Wizerunek. Bo makijaż, bo włosy farbowane na platynowy blond, bo czasem nosił kolczyki. Bo był sobą. W wieku 24 lat stracił pracę w salonie kosmetycznym we Wrocławiu tylko dlatego, że klientka poskarżyła się, iż makijażysta wygląda zbyt kobieco. Szedł mostem grunwaldzkim, wiatr z Odry smagał mu twarz. Myślał, dlaczego zawsze ja? Dlaczego w tym kraju bycie sobą musi być walką? Rodzice w małym miasteczku pod Białymstokiem nigdy nie zrozumieli. Zmień się, synku, bo świat jest twardy, mówiła matka przez telefon, głosem pełnym lęku. Ale Kacper nie chciał się zmieniać. Kochał sztukę makijażu, kochał modę, kochał chłopaków i to wszystko bolało jak otwarta rana. W głębi duszy czuł pustkę. Czy kiedykolwiek ktoś pokocha mnie takiego, jakim jestem? Bez warunków, bez ale. Deszcz zaczął padać, gdy dotarł do rynku. Schował się pod arkadami jednej z kamienic. Siedział na ławce, karton na kolanach i patrzył, jak ludzie mijają go obojętnie. Wewnątrz niego szalała burza, gniew na szefa, żal do świata, strach przed jutrem. Jak zapłaci czynsz? Jak powie znajomym? A co z marzeniami o własnej pracowni? Wszystko wydawało się odległe, nierealne. Nagle ktoś zatrzymał się obok. Wysoki mężczyzna w eleganckim płaszczu, około 40, z siwiejącymi skroniami i ciepłymi, brązowymi oczami. Trzymał parasol. Przepraszam, czy wszystko w porządku? Zapytał cicho, głosem głębokim, spokojnym. Kacper podniósł wzrok, próbując ukryć łzy. Tak, po prostu. Deszcz skłamał. Mężczyzna nie odszedł. Wyciągnął chusteczkę. Mam na imię Michał. Pracuję niedaleko, w galerii sztuki. Wyglądasz, jakbyś potrzebował kogoś do rozmowy. Kacper zawahał się. Dlaczego obcy człowiek zatrzymuje się właśnie przy nim? W Polsce rzadko ktoś oferuje pomoc bezinteresownie, zwłaszcza komuś tak innemu. Ale w oczach Michała było coś szczerego, coś, co kazało mu skinąć głową. Usiedli w pobliskiej kawiarni na rynku. Michał zamówił herbatę dla obojga. Kacper opowiedział wszystko o zwolnieniu, o słowach szefa, o lęku przed tym, kim jest. Słowa płynęły strumieniem, jakby czekały latami na słuchacza. Michał słuchał w milczeniu. W jego głowie kłębiły się własne demony.
Sam kiedyś ukrywał się w małżeństwie, które trwało zbyt długo, w pracy, gdzie udawał kogoś innego. Rozwód 5 lat temu uwolnił go, ale samotność pozostała. Galeria sztuki, którą prowadził, była jego azyłem, miejsce pełne kolorów, emocji, wolności. Widząc Kacpra, poczuł ukłucie w sercu. Ten chłopak jest jak lustro jego młodości, pełen bólu, którego on sam doświadczył. Wiesz, świat się zmienia, powiedział wreszcie Michał. Nie wszędzie, nie tak szybko, jakbyśmy chcieli, ale w miejscach jak ta galeria. Tam ludzie są inni. Kacper spojrzał na niego z niedowierzaniem. Dlaczego mi pomagasz? Michał uśmiechnął się smutno. Bo wiem, jak to jest być wyrzuconym za to, kim się jest. Nie powiedział więcej, ale w jego głosie brzmiała prawda. Gdy wychodzili, deszcz przestał padać. Michał wręczył mu wizytówkę. Przyjdź jutro do galerii. Może znajdę dla ciebie coś. Kacper wziął kartkę drżącą ręką. Wewnątrz niego walczyły nadzieja z wątpliwością, czy to pułapka? Czy znowu rozczarowanie? Ale coś w spojrzeniu Michała kazało mu wierzyć. Wieczorem, w małym mieszkaniu na Nadodrzu, Kacper leżał bezsennie. Myślał o Michale, o jego głosie, o cieple dłoni, gdy podawał chusteczkę. Po raz pierwszy od dawna poczuł iskrę. Ale zaraz przyszła fala lęku, a jeśli to tylko litość? Jeśli starszy mężczyzna widzi w nim tylko ofiarę? Nie, nie chciał litości. Chciał być widziany naprawdę. Następnego dnia poszedł do galerii przy ulicy Świdnickiej. Budynek starej kamienicy, pełen obrazów, rzeźb, instalacji. Michał czekał przy wejściu. Chodź, pokażę ci. Oprowadził go po salach, opowiadając o artystach, wielu z nich kwirowych, walczących o akceptację. Kacper czuł, jak serce mu rośnie. Tu nie musiał się ukrywać. Potrzebuje kogoś do makijażu na wernisaże, do sesji zdjęciowych z modelami. I do pomocy w organizacji. Co ty na to? Zapytał Michał. Kacper zamilkł. Praca marzeń, w miejscu, gdzie może być sobą. Dlaczego ja? Wyszeptał. Michał spojrzał mu prosto w oczy. Bo jesteś utalentowany. I bo widzę w tobie coś wyjątkowego. W tamtej chwili coś pękło w Kacprze. Łzy napłynęły mu do oczu, ale tym razem z wdzięczności. Michał podszedł bliżej, nie dotykając, ale obecny. Nie musisz się spieszyć z odpowiedzią.
Ale Kacper już wiedział. To był początek czegoś nowego, nie tylko pracy, ale może czegoś głębszego. Dni mijały szybko. Kacper zaczął pracować w galerii. Malował twarze modelek, pomagał przy wystawach. Z Michałem spędzali coraz więcej czasu, rozmowy o sztuce, o życiu, o bólu ukrywania się. Michał opowiadał o swoim rozwodzie, o latach w szafie, o strachu przed rodziną. Kacper słuchał, czując bliskość. Wewnątrz niego rodziło się uczucie, delikatne, przerażające. Czy to miłość? Czy tylko wdzięczność? Michał też walczył. Kacper był młodszy, piękny, pełen życia. Ale różnica wieku, jego własna przeszłość, to wszystko budziło wątpliwości. Czy mam prawo? Czy nie zranię go? Ale patrząc, jak Kacper rozkwita w galerii, czuł radość. I coś więcej, ciepło w sercu, którego dawno nie doświadczył. Pewnego wieczoru, po wernisażu, zostali sami. Galeria pusta, tylko światła na obrazach. Kacper poprawiał makijaż jednej z rzeźb. Michał podszedł. Dziękuję ci, powiedział Kacper cicho. Za co? Za to, że mnie zobaczyłeś. Michał dotknął jego ramienia delikatnie. W tamtej chwili świat się zatrzymał. Minęły tygodnie, a galeria stała się dla Kacpra domem. Rano przygotowywał ekspozycję, po południu malował twarze artystów na sesję. Michał był zawsze blisko, doradzał, chwalił, czasem żartował. Ich rozmowy schodziły na głębsze wody, o samotności w Polsce, gdzie wciąż wielu ukrywa się przed światem, o marzeniach, które wydawały się niemożliwe, o lęku przed odrzuceniem. Kacper czuł, jak uczucie rośnie. Każde spojrzenie Michała budziło motyle w brzuchu. Ale walczył z sobą, on jest szefem, starszy, doświadczony. A ja? Chłopak wyrzucony za wygląd. Czy to nie litość? W nocy leżał, analizując każde słowo, każdy gest. Serce bolało od tęsknoty za czymś prawdziwym. Michał też nie spał. Kacper wnosił do jego życia światło, śmiech, kolory, młodość. Po rozwodzie zamknął się w sobie, skupiony tylko na pracy. Teraz czuł odrodzenie. Ale wątpliwości gryzły, różnica wieku, jego własna bagaż doświadczeń. Czy nie wykorzystuje jego słabości? Czy to fair? Wewnątrz niego toczyła się bitwa, pragnienie bliskości kontra strach przed zranieniem. Pewnego dnia galeria organizowała wystawę artysty kwirowego z Krakowa. Temat: akceptacja siebie. Kacper pomagał w przygotowaniach, malując modele. Michał obserwował go z boku. Jesteś niesamowity, powiedział nagle. Kacper zarumienił się.
Ty też mnie uratowałeś. Michał pokręcił głową. Nie ja. Ty sam się uratowałeś, przychodząc tu. Wieczorem wernisaż był pełen ludzi, artystów, przyjaciół społeczności. Kacper czuł się swobodnie, w makijażu, który podkreślał jego rysy. Ktoś zapytał go o historię, opowiedział o zwolnieniu. Ludzie słuchali z empatią. Michał stał obok, dumny. Gdy goście wyszli, sprzątali razem. Nagle Kacper zatrzymał się. Michale, mogę cię o coś zapytać? Oczywiście. Dlaczego naprawdę mi pomogłeś tamtego dnia? Michał zamilkł. W jego oczach błysnęło coś głębokiego. Bo w tobie zobaczyłem siebie sprzed lat. I bo od pierwszego wejrzenia poczułem, że jesteś kimś wyjątkowym. Kacper zbliżył się. Serce waliło mu jak młot. A teraz? Michał dotknął jego policzka delikatnie. Teraz boję się, że cię stracę, jeśli nie powiem prawdy. Lubię cię, Kacprze. Bardziej niż lubię. Cisza. Potem Kacper uśmiechnął się przez łzy. Ja ciebie też. Od dawna. Nie pocałowali się, jeszcze nie. Ale trzymali się za ręce, czując ciepło. Następne dni były pełne napięcia. Pracowali razem, ale spojrzenia mówiły wszystko. Kacper walczył z lękiem. Co jeśli to się skończy? Co powie świat? Michał myślał o przeszłości, o byłej żonie, o rodzinie, która nigdy nie zrozumiała. Wybrali się na spacer nad Odrę. Siedzieli na bulwarze, patrząc na wodę. Opowiedz mi o sobie więcej, poprosił Kacper. Michał mówił o małżeństwie z Convenience, o latach ukrywania orientacji, o rozwodzie, który uwolnił go, ale zostawił blizny. Bałem się kochać naprawdę. Kacper ścisnął jego dłoń. Teraz nie musisz się bać. Ale lęk czaił się. Kacper miał przyjaciół z społeczności, którzy ostrzegali, on jest starszy, ma galerię, czy to nie układ? Wewnątrz Kacpra burza, czy to prawdziwe uczucie, czy zależność? Michał słyszał szepty w środowisku artystycznym, nowy asystent? Młody i piękny. Pewnego wieczoru pokłócili się pierwszy raz. Kacper oskarżył, może pomagasz mi tylko z litości? Michał zranił się. Myślisz, że to gra? Ja ryzykuję reputację. Rozstali się w gniewie. Kacper wrócił do mieszkania, płacząc. Dlaczego zawsze wątpię? Dlaczego nie wierzę w szczęście? Michał w galerii patrzył w pustkę. Straciłem go przez własne demony.
Następnego dnia Kacper nie przyszedł do pracy. Michał dzwonił, ale milczenie. W sercu ból, czy to koniec? Dzień bez Kacpra w galerii ciągnął się jak wieczność. Michał chodził po salach, dotykając obrazów, ale nic nie cieszyło. Myślał, zraniłem go swoją defensywą. On ma prawo wątpić po tym, co przeszedł. Ja powinienem być silniejszy. Kacper siedział w mieszkaniu, patrząc na telefon. Chciał zadzwonić, przeprosić, ale duma i strach blokowały. W głowie kołowały myśli, a jeśli to tylko złudzenie? Jeśli Michał żałuje? Ale tęsknota bolała fizycznie. W końcu wieczorem Kacper przyszedł. Stał w drzwiach galerii, mokry od deszczu. Przepraszam, wyszeptał. Michał podbiegł, objął go mocno. To ja przepraszam. Nie powinienem się unosić. Stali tak długo, czując bicie serc. Od tamtej pory rozmawiali otwarcie. O lękach, o przeszłości. Michał zaprosił Kacpra do siebie, na kolację, bez presji. Mieszkanie w starej kamienicy, pełne książek i obrazów. Gotowali razem, śmiali się. Kacper czuł się bezpiecznie. Uczucie rosło. Delikatne dotyki, spojrzenia. Pierwszy pocałunek przyszedł naturalnie, przy kominku, gdy rozmawiali o marzeniach. Miękki, pełen emocji. Kacper myślał, to jest prawdziwe. Michał, wreszcie ktoś, kogo mogę kochać bez wstydu. Ale świat zewnętrzny przypominał o sobie. Rodzina Kacpra dowiedziała się o pracy, matka dzwoniła, uważaj na siebie, synku. Nie wiedziała o Michale. Przyjaciele Michała, starsi artyści, szeptali o młodym chłopaku. Pewien incydent zranił. Na ulicy ktoś krzyknął za nimi obraźliwe słowo. Kacper zamarł. Michał wziął go za rękę mocno. Nie jesteśmy sami. Ale wewnątrz Kacper czuł stary ból. Dlaczego musi boleć? Michał zorganizował wystawę prac Kacpra, jego makijaże na zdjęciach. Sukces. Ludzie chwalili talent. Kacper rozkwitał, ale wątpliwości wróciły. Czy bez Michała bym to osiągnął? Michał czuł to. Jesteś samodzielny. Ja tylko otworzyłem drzwi. Ale sam walczył. Czy nie trzymam go zbyt blisko? Wyjechali na weekend do Gór Sowich. Spokój, lasy, stare zamki. Spacerowali, trzymając się za ręce w ukryciu. Rozmowy głębokie o przyszłości, o związku w Polsce, gdzie wciąż brak praw. Chciałbym kiedyś powiedzieć światu, powiedział Kacper. Michał skinął.
Ja też. Krok po kroku. Wrócili silniejsi. Ale nadszedł kryzys. Była żona Michała zadzwoniła, chciała się spotkać. Spotkali się. Kacper dowiedział się przypadkiem. Zazdrość i lęk, czy wraca do starego życia? Konfrontacja. To tylko rozmowa o papierach, tłumaczył Michał. Kacper płakał, boję się, że mnie zostawisz. Michał objął, nigdy. Jesteś moim światem. Po burzy przyszło uspokojenie. Relacja dojrzewała, pełna zaufania, delikatności. Kacper wprowadził się do Michała częściowo, rzeczy w mieszkaniu, wspólne noce pełne rozmów. Galeria kwitła. Kacper prowadził warsztaty makijażu dla młodzieży LGBT. Michał wspierał. Razem organizowali wydarzenia promujące akceptację. Ale wewnętrzne konflikty nie zniknęły. Kacper marzył o własnej marce kosmetyków. Chcę być niezależny, mówił. Michał zachęcał, ale w duszy bał się, a jeśli odejdzie? Michał myślał o coming oucie wobec rodziny. Siostra wiedziała, ale rodzice nie. Strach przed odrzuceniem. Święta zbliżały się. Kacper jechał do rodziców. Sam? Nie jestem gotowy ich poznać, przyznał Michał. Kacper zrozumiał, ale bolało. U rodziców napięcie. Matka pytała o pracę, ale wyczuwała zmianę. Jesteś szczęśliwy? Kacper skinął. Tak, mamo. Po raz pierwszy. Nie powiedział o Michale. Wrócił do Wrocławia. Michał czekał z kolacją. Tęskniłem. Objęli się mocno. Nowy rok przyniósł wyzwania. Galeria miała problemy finansowe. Michał stresował się. Kacper wspierał, razem damy radę. Kacper uruchomił własną linię kosmetyków, naturalnych, inkluzywnych. Sukces mały, ale własny. Michał dumny. Ich miłość pogłębiała się. Wspólne podróże do Gdańska, nad morze. Trzymanie za ręce w tłumie, odważniej. Ale cień, polityka. Wybory, dyskusje o prawach LGBT. Kacper angażował się w marsze. Michał wspierał z tyłu. Pewien marsz o napięcie. Policja, kontrmanifestanci. Kacper trzymał flagę. Michał przyszedł. Stali razem. Po raz pierwszy publicznie. Wieczorem euforia i strach. To było piękne, powiedział Kacper. Michał, i przerażające. Ale warte.
Rok później wszystko się zmieniło. Kacper miał własną pracownię obok galerii. Biznes rósł. Michał sprzedał część udziałów, by pomóc. Ich związek stabilny, głęboki. Mieszkali razem. Codzienność pełna ciepła, śniadania, wieczory przy winie. Kacper poznał rodzinę Michała. Siostra przyjęła ciepło. Rodzice trudniej, ale z czasem akceptacja. Michał powiedział rodzicom Kacpra. Spotkanie nerwowe, ale szczere. Matka zapłakała, byle był szczęśliwy. Konflikty wewnętrzne słabły. Kacper czuł siłę, nie zależy od Michała, ale wybieram go. Michał, znalazłem miłość prawdziwą. Wspólne projekty, wystawy o miłości kwierowej. Sukces. Ale dramat, choroba Michała ojca. Wsparcie Kacpra bezcenne. Po śmierci ojca o Michał w żałobie. Kacper przy nim. Jesteś moją rodziną. Odrodzenie. Podróż do Szwajcarii, marzenie. Tam, nad jeziorem, Michał ukląkł. Wyprowadź się za mnie? Nieprawnie, ale sercem. Kacper, tak. Lata mijały. Kacper i Michał para w pełni. Galeria i pracownia Centra Sztuki Inkluzywnej. Kacper uznany artysta makijażu. Michał mentor. Ślub symboliczny z przyjaciółmi nad Odrą. Akceptacja rosła. Polska zmieniała się powoli. Ich miłość przykład. Pomagali młodym, jak kiedyś Michał Kacprowi. Wewnętrzne blizny zagoiły się. Kacper, znalazłem dom w tobie. Michał, ty odmieniłeś mój los. Siedzieli na ławce, gdzie się spotkali. Deszcz padał lekko. Pamiętasz? Zapytał Kacper. Jakby wczoraj. Najlepsza decyzja życia. Trzymali się za ręce. Świat wokół pełen nadziei. Miłość przyszła nieoczekiwanie, lecz zmieniła wszystko. Na zawsze.